Książka do słuchania.
Dziś drugi odcinek Spowiedzi dziecięcia wieku Alfreda de Musseta. Wracamy do patetycznego prologu tej francuskiej powieści romantycznej. Czyta Grzegorz Damięcki.
Uczucie niewysłowionej mdłości zaczęło tedy kisnąć we wszystkich młodych sercach. Skazani przez panów świata na bezwład, wydani na łup wszelkich bakałarzy, na pastwę bezczynności i nudy, młodzi patrzyli, jak umykają im spienione fale, przeciw którym prężyli ramiona. Wszyscy ci namaszczeni oliwą gladiatorzy czuli w głębi ducha nieznośną czczość. Bogatsi pławili się w hulance, średniacy obierali jakiś zawód, biorąc z rezygnacją biret lub szpadę. Najbiedniejsi rzucali się w entuzjazm na zimno, w wielkie słowa, w okropne morze energii bez celu. Ponieważ słabość ludzka szuka gromady i ponieważ człowiek jest z natury trzodą, weszła w grę polityka. Młodzież biegła się bić na stopniach izby, biegła na widowisko, gdzie Talma za pomocą peruki robił się podobny do Cezara, tłoczyła się na pogrzebie posła z lewicy. Ale wśród członków dwóch przeciwnych stronnictw nie było ani jednego, który by wracając do domu nie czuł gorzko pustki istnienia i nędzy swoich rąk. Gdy życie zewnętrzne było tak mizerne i blade, wewnętrzne życie społeczeństwa stawało się posępne i milczące. W obyczajach panowała najsurowsza obłuda, angielski styl, skojarzony z dewocją, wygnał nawet wesołość. Może to opatrzność przygotowywała już nowe drogi, może anioł zwiastun przyszłych społeczeństw siał już w sercu kobiet nasiona ludzkiej niepodległości, o którą kiedyś się upomną. Ale faktem jest, iż nagle rzecz niesłychana. We wszystkich salonach paryskich mężczyźni skupili się po jednej stronie, a kobiety po drugiej. I tak jedne ubrane biało jak młode oblubienice, drudzy czarno jak sieroty. Zaczęli się wzajem mierzyć oczyma. Nie łudźmy się. Ten czarny strój, jaki noszą mężczyźni w naszej epoce, jest straszliwym symbolem. Aby dojść do niego, musiały zbroje opaść sztuka po sztuce, a hafty kwiat po kwiecie. To rozum ludzki obalił wszystkie złudzenia, ale sam nosi po nich żałobę, iżby go pocieszano. Życie studentów i artystów, owo życie tak swobodne, tak ładne, tak pełne młodości, również czuło tę powszechną zmianę. Mężczyźni, oddalając się od kobiet, szepnęli słowo, które rani śmiertelnie, wzgarda. Rzucili się w wino i ladacznice. Studenci i artyści uczynili toż samo. Miłość doznała podobnego losu, co sława i religia. Okazała się przestarzałym złudzeniem. Zapełniły się domy rozpusty, gryzetka, owa klasa tak marzycielska, tak romantyczna, o sercu tak tkliwym i słodkim, więdła wzgardzona za sklepową ladą. Była biedna, nie kochano jej już. Zapragnęła sukien i kapeluszy, sprzedała się.
O nędzo! Młody człowiek, który powinien był ją kochać, którego ona byłaby kochała, ten, który prowadził ją niegdyś w lasy Verrières i Romainville, aby tańczyć na trawie i wieczerzać w cieniu, który zachodził gwarzyć z nią wieczór pod lampą w sklepie, w długie zimowe wieczory, który dzielił z nią kawałek chleba zwilżony potem swego czoła i swoją szczytną i ubogą miłość, ten sam, ten sam człowiek. Rzuciwszy ją, odnajdywał ją w jakąś noc orgii na dnie lupanaru, bladą, z podkrążonymi oczyma, zgubioną na zawsze, z głodem na wargach i plugastwem w sercu. Otóż w owym czasie dwaj poeci, najwięksi geniusze wieku po Napoleonie, poświęcili swoje życie temu, aby skupić wszystkie pierwiastki niepokoju i bólu rozproszone po świecie. Goethe, patriarcha nowej literatury, odmalowawszy w Werterze namiętność wiodącą do samobójstwa, nakreślił w swoim Fauście najposępniejszą postać ludzką, jaka kiedykolwiek wcieliła w siebie zło i niedolę. Pisma jego zaczynały wówczas przenikać z Niemiec do Francji. Z głębi swej pracowni, otoczony obrazami i posągami, bogaty, szczęśliwy i spokojny, patrzył z ojcowskim uśmiechem, jak ku nam idzie jego dzieło ciemności. Byron odpowiedział mu krzykiem bólu, od którego zadrżała Grecja i zawiesiła Manfreda nad przepaściami, jak gdyby nicość była słowem ohydnej zagadki, w którą się spowijał. Przebaczcie mi, o wielcy poeci, którzy jesteście obecnie garstką popiołów i spoczywacie w ziemi. Przebaczcie, wy jesteście półbogi, a ja jestem jeno dzieckiem, które cierpi. Ale pisząc te słowa, niepodobna mi was nie przekląć. Czemuście nie opiewali zapachu kwiatów, głosów natury, miłości, winnej latorośli i słońca, lazuru i piękności? Bez wątpienia znaliście życie i bez wątpienia znaliście cierpienie i świat walił się dookoła was i płakaliście na jego ruinach i rozpaczaliście. Kochanki was zdradzały, przyjaciele spotwarzali i ziomkowie nie pojmowali i mieliście pustkę w sercu, śmierć w oczach i byliście olbrzymami bólu. Ale powiedz mi ty, szlachetny Goethe, czy nie znalazł się już żaden głos pociechy w uroczystym szumie starych niemieckich lasów? Dla ciebie poezja była siostrą wiedzy. Czyż we dwie nie mogły w nieśmiertelnej przyrodzie znaleźć zbawczego zioła dla serca swego ulubieńca? Ty, któryś był panteistą, antycznym poetą Grecji, kochankiem świętych kształtów, czy nie mogłeś wlać nieco miodu w te piękne wazy, któreś umiał sporządzać, ty, któremu wystarczyłoby uśmiechnąć się i pozwolić, aby pszczoły siadły ci na wargach? A ty, Byronie, czy tam w pobliżu Rawenny, w pomarańczowych gajach Italii, pod pięknym weneckim niebem, blisko twego ukochanego Adriatyku, czy nie miałeś swojej lubej? O Boże, ja, który mówię do ciebie i którym jest jeno wątłym dzieckiem, poznałem może męki, których ty nie wycierpiałeś, a mimo to wierzę w nadzieję, mimo to błogosławię Bogu.
Gdy angielski i niemiecki duch przesiąknął tak w nasze głowy, nastał niby martwy i milczący wstręt do życia. A potem straszliwe konwulsje. Formułować bowiem ideę znaczy zmieniać saletrę w proch. Homerycki zaś mózg wielkiego Goethego wyssał niby alembik wszystek sok z zakazanego owocu. Ci, którzy go nie czytali wówczas, zachowywali się jakoby obojętnie. Biedne istoty. Wybuch porwał ich jak ziarna pyłu w otchłań powszechnego wątpienia. Było to jak gdyby zaprzeczenie wszystkiego na niebie i ziemi. Zaprzeczenie, które można nazwać rozczarowaniem lub, jeśli kto chce, zrozpaczeniem. Ludzkość pogrążona w letargu zdała się martwą tym, którzy macali jej puls. Jak ów żołnierz, którego zapytano niegdyś, w co wierzysz i który pierwszy odpowiedział w siebie, tak samo młodzież francuska, słysząc to pytanie, pierwsza odpowiadała w nic. Odtąd wytworzyły się dwa obozy. Z jednej strony umysły gorące, bolesne, dusze rozlewne i łaknące nieskończoności pochyliły głowę płacząc. Spowiły się w chorobliwe marzenia, wątłe trzciny na oceanie goryczy. Z drugiej ludzie z krwi i ciała stali nieugięci w sferze ziemskiego używania i nie znali innej troski prócz liczenia pieniędzy. Był to jakby jeden szloch i jeden wybuch śmiechu. Jeden idący z duszy, drugi z ciała. Oto co mówiła dusza. Biada, biada, religia znika, chmury niebieskie opadają z dżdżu, ani nam się już spodziewać, ani czekać. Zbrakło nam dwóch kawałków czarnego drzewa złożonych na krzyż, do których moglibyśmy wyciągać ręce. Gwiazda przyszłości zaledwie wschodzi, nie może się wyłonić z widnokręgu, tkwi. Spowita w chmury i niby słońce w zimie, tarcza jej jawi się obwiedziona czerwoną obwódką, którą zachowała od roku dziewięćdziesiątego trzeciego. Nie ma już miłości, nie ma sławy. Jakaż gęsta noc na ziemi, a kiedy przyjdzie dzień, nas już nie będzie. Oto co mówiło ciało. Człowiek żyje po to, aby używać swoich zmysłów. Posiada mniej albo więcej kawałków żółtego lub białego metalu, dzięki czemu ma prawo do mniejszego lub większego szacunku. Jeść, pić i spać, to znaczy żyć. Co się tyczy węzłów, jakie istnieją między ludźmi, przyjaźń zasadza się na pożyczaniu pieniędzy. Ale rzadko kto posiada przyjaciela, którego by kochał na tyle. Krewieństwo służy do dziedziczenia. Miłość jest zabawą ciała. Jedynym użyciem ducha jest próżność. Podobne azjatyckiej dżumie idącej z oparów Gangesu, okropne zwątpienie stąpało wielkimi krokami po ziemi. Już Chateaubriand, książę poezji, otulając straszliwe bożyszcze swym płaszczem pielgrzymim, umieścił je na marmurowym ołtarzu wśród woni świętych kadzielnic.
Już pełne bezużytecznej obecnie siły dzieci wieku prężyły bezczynne ręce i piły zatruty napój z jałowego puchara. Wszystko rozpadało się w proch. Szakale wyszły już z ziemi. Trupia i cuchnąca literatura, która posiadała tylko formę, ale formę ohydną, zaczęła polewać zgniłą krwią wszystkie monstra przyrody. Któż odważy się kiedy opowiedzieć, co się działo wówczas w szkołach? Dojrzali mężczyźni wątpili o wszystkim. Młodzi przeczyli wszystkiemu. Poeci opiewali rozpacz. Młodzieńcy wychodzili ze szkół z pogodnym czołem, z twarzą świeżą i rumianą i z przekleństwem na ustach. Zresztą charakter francuski z natury wesoły i otwarty przeważył, mimo iż mózgi nasiąkały angielskim i niemieckim duchem, ale serca zbyt lekkie, by walczyć i cierpieć, więdły niby podcięte kwiaty. Tak więc zimno i bez wstrząśnień pierwiastek śmierci zstąpił z głowy do trzewiów. Zamiast entuzjazmu złego mieliśmy jedynie obojętność na dobre. Zamiast rozpaczy nieczułość. Piętnastoletni chłopcy, siedząc niedbale pod kwitnącym drzewem, toczyli dla zabicia czasu rozmowy, od których zadrżałyby ze zgrozy sztywne gaiki Wersalu. Komunia Chrystusowa, hostia, ów wieczny symbol niebiańskiej miłości, służyła do pieczętowania listów. Dzieci wypluwały chleb Boży. Szczęśliwi, którzy uniknęli tej epoki. Szczęśliwi, którzy przeszli nad przepaścią, spoglądając w niebo. Byli tacy, z pewnością. I ci użalą się nas. Prawdą jest na nieszczęście, iż w bluźnierstwie mieści się wielki upust sił, który przynosi ulgę wezbranemu sercu. Gdy Ateusz, dobywając zegarka, dawał Bogu kwadrans czasu na powalenie go piorunem, nie ulega wątpliwości, iż gotował sobie kwadrans wściekłej i okrutnej rozkoszy. Był to paroksyzm rozpaczy, niewymowny apel do wszystkich władz niebieskich, biedne, nędzne stworzenie wijące się pod miażdżącą stopą, wielki krzyk bólu. I kto wie, w oczach tego, który widzi wszystko, była to może modlitwa? Młodzi zużywali zatem bezczynną siłę w upajaniu się rozpaczą. Drwić ze sławy, religii, miłości, ze wszystkiego to wielka pociecha dla tych, którzy nie wiedzą, co począć. Drwią w ten sposób z samych siebie i rozgrzeszają się szyderstwem. Miło jest uważać się za nieszczęśliwego, gdy się jest tylko pustym i znudzonym. Rozpusta wreszcie, ta najbliższa konkluzja pierwiastków śmierci jest straszliwym narzędziem, gdy chodzi o szarpanie nerwów. Tak więc bogaci mówili sobie, prawdą jest tylko bogactwo, wszystko inne to majak, używajmy i mrzyjmy. Średniacy mówili, prawdą tylko zapomnienie, wszystko inne to majak, zapominajmy i mrzyjmy. Biedni zaś mówili, prawdą jedynie nieszczęście, wszystko inne to majak, bluźnijmy i mrzyjmy. Zbyt czarny obraz?
Przesadzony? Jak wam się zdaje? Czy jestem mizantropem? Pozwólcie mi na jedną uwagę. Czytając dzieje upadku Cesarstwa Rzymskiego, niepodobna nie spostrzec szkód, jakie chrześcijanie tak cudownie na pustyni zadali państwu z chwilą, gdy doszli do władzy. Kiedy myślę, powiada Monteskiusz, o głębokim nieuctwie, w jakim grecki kler zanurzył ludzi świeckich, mimowoli nasuwa mi się porównanie z owymi Scytami z Herodota, którzy wykłuwali oczy niewolnikom, iżby nic nie mogło ich rozproszyć i oderwać od ubijania mleka. Żadna sprawa państwowa, pokój, wojna, rozejm, układy, małżeństwa, nic nie działo się inaczej niż za pośrednictwem mnichów. Nie uwierzyłby nikt, ile złego stąd wynikło. Monteskiusz mógłby dodać, chrystianizm zgubił cesarzów, ale zbawił ludy. Otworzył barbarzyńcom pałace Konstantynopola, ale otworzył chaty Chrystusowym aniołom pocieszycielom. Właśnie tu chodziło o mocarzy świata. Cóż nas obchodzą ostatnie rzężenia skażonego do szpiku cesarstwa, posępne galwaniczne skurcze wstrząsające jeszcze szkielet tyranii na grobie Heliogabala i Karakali. Było w istocie co zachowywać? Tę mumię Rzymu zabalsamowaną w olejkach Nerona, spowitą w całun Tyberiusza? Chodziło, panowie politycy, o to, aby iść między biednych i zwiastować im pokój. Chodziło o to, aby pozwolić robakom i kretom toczyć pomniki hańby. Ale wraz wydobyć z łona mumii dziewicę piękną jak matka Odkupiciela, nadzieję, przyjaciółkę uciśnionych.
Grzegorz Damięcki przeczytał drugi odcinek.